Cześć, z tej strony Krzysiek. Dzisiaj chciałbym nieco przedstawić Wam grę o nazwie TrackMania Nations Remake dwa tysiące dwadzieścia, która weszła na rynek pierwszego lipca tego roku. Jest ona następczynią, można rzec, legendarnej już TrackManii Nations Forever sprzed dwunastu lat. Mam o tej grze sporo do opowiedzenia, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy! Na początek weźmy na tapet menu główne gry. Od razu rzuca się w oczy prosty, nieskomplikowany wygląd oraz nieduża ilość elementów. W menu głównym mamy do wyboru pięć kategorii: solo, multiplayer, kluby, gra lokalna oraz edytory. W każdej z nich jest ograniczona liczba kafelków, dzięki czemu menu główne jest bardziej przejrzyste. Tryb single player składa się z dwudziestu pięciu tras treningowych, dwudziestu pięciu tras kampanii Summer oraz trasy dnia, dostępnej tylko dla płatnych pakietów. Trasy treningowe są nowością Trackmanii. Można na nich ćwiczyć jazdę na różnych nawierzchniach oraz zapoznać się z działaniem bloków specjalnych. Trasy kampanii są podstawowymi torami w najnowszej odsłonie Trackmanii. Twórcy gry zapowiadają, że wszystkie trasy będą wymieniane co kwartał, zgodnie z harmonogramem pór roku. Odcinki są bardzo różnorodne. Mamy możliwość jazdy na standardowym asfalcie, szutrze, trawie oraz na dwóch nowych nawierzchniach: asfalcie ze specyficznym wybrzuszeniem na środku oraz lodzie. W trybie wieloosobowym możemy ścigać się z innymi graczami na trasach kampanii z trybu single player oraz rywalizować z innymi na trasie dnia. Wyścigi na trasach kampanii są odbywane na jednym serwerze, który włącza każdą trasę po kolei na czas pięciu minut. Do tego mamy również tak zwany salon gier, gdzie są obecnie dostępne dwa serwery, na których możemy się ścigać na trasach stworzonych przez graczy. Grafika w nowej Trackmanii znacznie różni się od poprzednika. Gra jest dużo bardziej jaskrawa. Detale takie jak na przykład cienie są dużo staranniej wykonane. Ogólnie gra graficznie prezentuje się dobrze. W Trackmanii dwa tysiące dwadzieścia mapy wyglądają jednak zupełnie inaczej niż w jej pierwowzorze. Teraz wokół trasy zazwyczaj występuje znacznie gęstsze otoczenie. Został również zmieniony wygląd samych bolidów. Wadą tutaj może być wygląd drzew, które z bliska wyglądają jak plastikowe modele. Fizyka jest w grach tego pokroju tematem, o którym można długo mówić. Ja od wydania tej gry przegrałem w niej około dziesięć godzin, więc nie mam na tyle dużej wiedzy o tym, aby się za bardzo rozpisywać. Jednakże fizyka nowej Trackmanii nieznacznie różni się od pierwowzoru. Auta na początku mogą się wydawać nieco ciężkie, szczególnie jak ktoś przesiadł się z TrackManii Nations Forever. Jednak ogólnie fizyka nie jest bardzo różna od tej z TrackManii Nations Forever, co uważam za duży plus. Bez problemu możemy wykonać triki z TrackMania Nations Forever, takie jak Speed Slide czy Neo Slide. Plusem jest też brak bugów fizyki.
Dźwięki bolidów w nowej Trackmanii są dobrze wykonane. Na pewno lepiej niż w poprzedniku tej produkcji. Bardzo pozytywnie oceniam też soundtrack. Nie jest on może zbyt bogaty, jednak większość utworów wpada w ucho i świetnie nadaje grze klimatu. Oceniając wszystkie powyższe aspekty, gra wypada bardzo dobrze. Ma oczywiście kilka błędów, jak na przykład dziwnie wyglądające drzewa, lecz każda gra ma pewne niedociągnięcia. Obiektywnie rzecz biorąc, najnowsza odsłona Trackmanii ma ich naprawdę mało. Szkoda tylko, że w pakiecie startowym mamy możliwość zobaczyć tylko pięćdziesiąt procent całej gry. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.